Pokażę w tej chwili, w jaki sposób szybki można stworzyć fantastyczne kolory na zwykłych parach. W jaki sposób można za pomocą ośmiu parów zbudować niezły efekt, który potem będzie robił dobre wrażenie. W tej chwili wyszukujemy Basic Flat Par osiemnaście razy jeden. Wybieramy ilość tych parów. Normalnie są to cztery, w tym wypadku wybierzemy osiem, żebyście zrozumieli, o co chodzi przy tworzeniu matryc R G B. Wybieramy osiem parów. Zaznaczamy te osiem parów i tworzymy grupę. Add to Fixture to Group, New Group, nazywamy je pary. Będzie nam ta grupa potrzebna w przyszłości do tworzenia, e, gotowych matryc, a potem jeszcze przyda się w innych przypadkach. Zaznaczamy, że szerokość tej grupy jest cztery, wysokość dwa, czyli wskazujemy, jak one będą ułożone. Teraz zobaczmy, jak to wygląda właśnie w ten sposób i w ten sposób rozłożymy te pary na belce czy w jakiś inny sposób. Można to obejrzeć sobie również później w przyszłości na widoku tych parów. Wybieramy grupę i roz-, rozkładamy te pary w tej chwili, tak jakby one były fizycznie na jakiejś belce, czy ułożone po prostu gdzieś na, na podłodze lub pod ścianami. Każdy z tych parów ma swój numer. Oczywiście dobrze jest potem gdzieś stworzyć informację, zapisać informację o tym, w jaki sposób ponumerowaliśmy te pary, jakie mają numery początkowe. Jest to bardzo pomocne, jeżeli tworzymy gotowy później panel, z którym będziemy sterować. Uruchomienie tego panela pokazuje nam, jak po prostu powinniśmy zaadresować poszczególne urządzenia. Tutaj w tej chwili układamy to, te pary układamy w takiej kolejności, jak one będą w przyszłości fizycznie znajdowały się. Czy mówię, na belce, na podłodze, za D J-em. Będzie to potrzebne w przyszłości. Dobrze jest to ułożyć od razu, jak już wstawiamy nowe urządzenia. W tej chwili przechodzimy już do funkcji i dodajemy pierwszą matrycę R G B. Coś, czego nie było do tej pory w innych programach. Wskazujemy, że matrycą będą pary i tutaj są gotowe już matryce, które są wprogramowane w system. Ten jest tutaj Stripes, jest ich dużo, dużo więcej. Potestujcie sobie wszystkie, co one robią. Czym więcej tych parów ułożonych w dowolnych konfiguracjach, tym fajniej to wygląda. My tutaj zastosujemy coś, co się nazywa Image. Normalnie w systemie Q L C nie ma tego katalogu. Tutaj stworzyłem katalog Pictures i w nim stworzyłem mnóstwo plików. Ważne, muszą to być pliki P N G.
Są to po prostu zwykłe pliki P N G z różnymi kolorami. Statycznie wyświetlenie takiego pliku wygląda w ten sposób, natomiast my w tej chwili włączymy ruch horyzontalny. Co jeden piksel według rysunku tego, który wskazaliśmy, system przesuwa. Można włączyć inne funkcje, animacje. Wtedy on robi to co te cztery piksele. Sugeruję, żebyście sobie stworzyli coś takiego, potestowali, zobaczyli, jak to wygląda. Potem w przyszłości w konsoli wirtualnej można stworzyć w Q L C gotowy przycisk, który będzie nam to robił.